Właśnie Wici, Wici naszej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nowy numer Opiekuna. Już z okładki widać, że jest ten numer szczególnie oczekiwany, w którym przedstawiamy dumę naszej diecezji kaliskiej, trzech neoprezbiterów świeżo wyświęconych, posłanych, namaszczonych, dwóch Jakubów, jeden Krzysztof. Zatytułowaliśmy ten materiał Pielgrzymi Nadziei i jak co roku chcemy przedstawić, jak ci młodzi kapłani zapatrują się na swoje kapłańskie życie, jak widzą ten moment w historii Kościoła, w swojej własnej biografii. Są z nimi rozmowy, są ich zdjęcia, miały być to piękne zdjęcia, ale kiedy się jest pielgrzymem, to różna pogoda się może przytrafić i akurat podczas sesji zdjęciowej pogoda była kiepska, ale tak to jest z pielgrzymką, że czasami pada deszcz, a i tak trzeba iść do przodu. Ufamy, że tych naszych trzech młodych kapłanów nic nie zniechęci, aby postępować za Chrystusem. Zapoznajcie się z nimi poprzez te rozmowy. A oprócz tego, moi drodzy, wychodzimy w czerwcu, a więc oczywiście serce Pana Jezusa jest tematem najważniejszym w czerwcu. Papież Franciszek, już świętej pamięci, Franciszek zostawił nam taką piękną encyklikę Dilexit Nos, właśnie o sercu Pana Jezusa i dlatego na cały miesiąc proponujemy Wam takie rozważania. Na każdy dzień jedna krótka myśl z tej encykliki papieża Franciszka jeszcze o sercu Pana Jezusa, aby każdego dnia zastanowić się nad tym, aby powrócić do serca, bo tak nazwaliśmy tę, tę rubrykę. A drugim materiałem związanym z sercem Pana Jezusa jest przypomnienie takiej formy kultu. Różne są formy kultu, jak wiecie, litanie, nabożeństwa. Są też różne symbole, znaki, przez które Pan Bóg do nas przemawia. I takim znakiem też jest tarcza serca Pana Jezusa. Na czym polega ta forma kultu? Dzisiaj może trochę zapomniana. Przeczytacie w artykule pani Renaty Jurowicz. I to jest drugi po neoprezbiterach temat naszego numeru, a trzecim jest ważny szczególnie dla nas w Kaliszu, w związku ze zbliżającym się odpustem opieki świętego Józefa, właśnie święty Józef. Dlatego mamy rozmowę z ojcem Robertem Wawrzenieckim, oblatem Maryi Niepokalanej, wykładowcą również na uniwersytecie. Recepta na kryzys męskości i ojcostwa. Bardzo ciekawy wywiad o świętym Józefie. Polecamy zwłaszcza panom. Nie wiem, ilu tam panów nas czyta, nas czyta. Nie znam się też na mikrotargetowaniu, <laughs> jakby tam do was dotrzeć, ale może panowie warto by przeczytać. Drugi artykuł to oczywiście kolejny w cyklu księdza Jakuba Bogackiego o kulcie świętego Józefa na przestrzeni wieków. Jesteśmy już w wieku trzynastym i próbujemy zrozumieć, co o świętym Józefie powiedział nam święty Tomasz z Akwinu. Oprócz tego jeszcze cóż, pleban ze wsi przestrzega przed nową szefową Rady Muzeum w Auschwitz. Wybrano tam pewną panią, która no, ma takie poglądy trochę dziwne.
na współżycie Polaków i Żydów, na naszą rolę w Holokauście. Bardzo niebezpieczne, zdaniem plebana ze wsi, ale nie tylko, polecam. I w ogóle wszystkie nasze stałe rubryki w kolejnym numerze Opiekuna już w Państwa parafiach. Szczęść Boże.